W ostatnim moim filmie mówiłem o tym, którą formę opodatkowania wybrać na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a teraz pokażę dokładnie, jak poprawnie zgłosić te zmiany formy opodatkowania do Urzędu Skarbowego, bo to, że my sobie dobrze przeliczymy i sobie w głowie wybierzemy tą formę opodatkowania, to jeszcze nie znaczy, że możemy ją bezpiecznie stosować. Do tego potrzebne jest oczywiście zgłoszenie do Urzędu Skarbowego. Najprostszym sposobem na zgłoszenie formy opodatkowania jest zrobienie tego przez stronę biznes kropka gov kropka p l i to właśnie zaraz pokażę, jak zrobić krok po kroku. Natomiast jest kilka ważnych rzeczy, o których muszę powiedzieć na samym początku. Czyli po pierwsze, oprócz tego, że sobie zgłosimy to przez biznes kropka gov kropka p l, to ważne jest to, żeby zrobić też dobry przelew podatkowy i to terminowo. Teraz tak, w większości przypadków, dla większości osób ten termin na zmianę formy opodatkowania to jest dwudziestego lutego. dwudziestego lutego to jest ostatni dzień, kiedy możemy zmienić formę opodatkowania, chyba że będziemy mieli pierwszy przychód podatkowy później, to wtedy nam się to o kolejny miesiąc przesuwa. Natomiast ostatnio urzędy skarbowe zaczęły twierdzić, że zarówno poprawną formą wyboru formy opodatkowania jest zgłoszenie takie właśnie przez biznes kropka gov kropka p l czy, czy listownie do Urzędu Skarbowego, ale też zgłoszenie w formie zrobienia dobrego przelewu podatkowego terminowego. Dlatego takim potwierdzeniem, oprócz tego, że sobie zgłosimy to przez biznes kropka gov kropka p l, to warto jeszcze zrobić w, w terminie poprawny przelew podatkowy i tu tak naprawdę może być, z jednej strony to może być dobre, a z drugiej strony to może być pułapka, bo jeżeli urzędy skarbowe zaczynają akceptować samo zrobienie przelewu jako, jako poprawne zgłoszenie zmiany formy opodatkowania, to w-, ja sobie mogę taką sytuację wyobrazić, że ktoś na przykład na początku stycznia wybierze sobie podatek ryczałtowy jako formę opodatkowania na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a później z przyzwyczajenia w lutym zrobi przelew, opisując go na przykład jako P I T trzydzieści sześć czy P I T pięć, e, albo jako P I T trzydzieści sześć L czy P I T pięć L, czyli właśnie, e, skala podatkowa albo podatek liniowy. I wtedy Urząd Skarbowy może stwierdzić, no dobrze, ale to, że ty w piątego stycznia sobie zgłosiłeś formę opodatkowania na ryczałt, to ty później zmieniłeś zdanie, bo ty dwudziestego lutego wpłaciłeś podatek za styczeń, wybierając inną formę opodatkowania. Dlatego to jest bardzo ważne i dlatego też w opisie pod tym filmem napiszę, jak poprawnie opisać przelew, jakich symboli użyć, żeby odpowiednią formę opodatkowania tak naprawdę potwierdzić w naszym przypadku. Jeszcze jedna ważna sprawa to jest to, że jeżeli chodzi o spółki cywilne, tutaj sama zmiana przez biznes kropka gov kropka p l może nie wystarczyć, ponieważ przy zmianie formy opodatkowania to wszyscy wspólnicy spółki cywilnej muszą zgłosić te zmiany do, do Urzędu Skarbowego, szczególnie tutaj jeżeli chodzi o ryczałt. Każdy z osobna, każdy wspólnik spółki cywilnej do swojego Urzędu Skarbowego powinien napisać pismo, wysłać je albo pocztowo, ym, albo zanieść osobiście, albo też ewentualnie przez ePUAP, ale trzeba po prostu napisać, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w ramach rozliczenia mojego podatku dochodowego jako wspólnik spółki cywilnej wybieram taką i taką formę opodatkowania. I tak powinien zrobić każdy wspólnik spółki cywilnej. A teraz już bez zbędnego gadania przechodzimy konkretnie do instrukcji, jak zmienić formę opodatkowania w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przez stronę internetową biznes kropka gov kropka p l. Ok, przechodzimy sobie oczywiście na tą stronę i na samym środku klikamy zmień dane w C E I D G. Klikamy sobie rozpocznij, logujemy się przy dowolnej formie, tak, ja tutaj mam już profil zaufany stworzony, większość z Was pewnie będzie się logowała za pomocą banku, można też zrobić to przez mObywatel, to już jest obojętne, ważne, żebyśmy się przez, ten, tą bramkę login kropka gov zalogowali. Po zalogowaniu wybieramy sobie swój profil. Ja tutaj tych profili mam więcej, bo jestem pełnomocnikiem u wielu klientów. Natomiast u Was to będzie prawdopodobnie po prostu jeden profil. Przeklikujemy sobie ważne informacje. No i tutaj ważna informacja, ponieważ zmieniły się też kody P K D w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, także zobaczycie za chwilę, że oprócz tego, że będziemy wybierać sobie formę opodatkowania, to system wymusi na nas również aktualizację kodów P K D. Data powstania zmiany. I tutaj bardzo ważna sprawa, żebyśmy sobie to wybrali właśnie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo nieważne, czy my robimy to na początku stycznia, czy w połowie stycznia, czy na początku lutego, ta forma opodatkowania będzie obowiązywała nas od samego początku, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, dlatego taką datę wybieramy. No i właśnie, aktualizacja danych, y, wpisu, brakujące dane, prawda, nieaktualne kody P K D, ale to spokojnie, to nie jest żaden wasz błąd, po prostu od pierwszego stycznia zmieniła się klasyfikacja, także trzeba ją sobie zaktualizować. I tutaj przechodzimy sobie do sekcji podatki i klikamy wybór formy opodatkowania. Jeżeli oczywiście ktoś chce sobie przy okazji zaktualizować jakieś dane, no to jak najbardziej należy to zrobić. Kody P K D to tak jak mówiłem, to jest, y, wymuszone, także musimy sobie to zostawić zaznaczone i tutaj zobaczcie, od razu nam system podpowiada, czyli, y, przeważający kod P K D w dwa tysiące siódmym roku, działalność rachunkowo-księgowa, doradztwo podatkowe. W moim przypadku akurat teraz zobaczcie, te kody P K D się rozdzieliły. Mm, osobno jest doradztwo podatkowe, osobno rachunkowo-księgowa działalność i tak dalej. Także tutaj fajne jest to, że oni od razu nam proponują, jaki kod sobie możemy wybrać i, i to jest łatwe, czyli w tym przypadku ja sobie kod P K D wybieram właśnie sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia B, doradztwo podatkowe, to mnie interesuje. Patrzę, co tutaj jeszcze miałem, pozostała działalność profesjonalna, naukowa i techniczna.
No i tutaj akurat za wiele się nie zmieni, no ale te kody, tak jak mówię, trzeba po prostu przeklikać, zaktualizować. Przy okazji, jeżeli ktoś ma za dużo tych kodów, to też sugeruję przefiltrować sobie, czy na pewno te wszystkie kody P K D nam są potrzebne. Pamiętajcie też, że jeżeli mamy coś wpisane jako, jako przedmiot naszej działalności gospodarczej, to nie powinniśmy tego wykonywać w ramach umów zlecenia czy umów o dzieło poza działalnością gospodarczą. Więc kiedyś, mam wrażenie, był taki trend, że trzeba było wszystko, jak najwięcej takich tych kodów wypisać, a bo może się przyda. Natomiast to też ma swoje minusy, dlatego ja jestem tutaj zdecydowanie zwolennikiem tego, żeby wpisywać tylko takie kody, kody P K D, którymi się faktycznie zajmujemy i wykorzystać ten fakt, że w razie czego można naprawdę w prosty i szybki sposób za darmo sobie te kody P K D dodać w razie czego. Dobrze, ja sobie swoje zaktualizowałem, klikam dalej, wybieram sobie przeważający kod P K D, jest podsumowanie, przeklikujemy. Adres do e-doręczeń. Kolejna sprawa. W większości przypadków u Was nie będzie to konieczne. Ja z kolei tutaj jako doradca podatkowy muszę mieć tą skrzynkę do e-doręczeń, także już ją założyłem, a przy okazji mogę sobie ją tutaj podpiąć. System może nas również zapytać o ubezpieczenia społeczne, wtedy sobie po prostu potwierdzamy ZUS albo KRUS. W większości przypadków oczywiście to będzie ZUS, Urząd Skarbowy odpowiedni. No i tutaj najważniejszy punkt, forma opłacania podatku dochodowego. W Waszym przypadku będzie to zależne od tego, co przeliczyliście, co Wam wychodzi najkorzystniej. Podatek na zasadach ogólnych to jest inaczej skala podatkowa. Oni sobie tutaj tak to nazwali, także pamiętajcie, to jest skala podatkowa, podatek liniowy oczywiście to jest ten dziewiętnaście procent, a ryczałt no to te różne stawki w zależności od tego, jaką usługę konkretnie wykonujemy. Musimy złożyć oświadczenie również. Dalej. I teraz jeżeli ktoś był wcześniej na ryczałcie, a sobie aktualizuje ten wniosek i wybierze jeszcze raz, jeszcze raz ryczałt, to też nie stanowi żadnego problemu. To jest wręcz takie potwierdzenie, że na pewno w tym roku też będziemy się właśnie w ten sposób rozliczali. E, ważna sprawa. Ja sugeruję tutaj sobie kliknąć podgląd. To się otworzy w nowej karcie, można kliknąć pobierz P D F. I taki zapisany wniosek po prostu w razie czego może nam posłużyć do, e, można przesłać księgowemu na przykład, żeby właśnie dowiedział się nasz księgowy o tym, że zmieniliśmy formę opodatkowania, co jest bardzo istotne pod kątem, no właśnie, obliczania podatków. I teraz ważna sprawa. E, trzeba oczywiście taki wniosek podpisać. To, że tu doszliśmy, to jeszcze nie znaczy, że my ten wniosek wysłaliśmy. Klikamy sobie podpis zaufany. W moim przypadku oczywiście kwalifikowanym też można. Podpisz podpisem zaufanym.
Trzeba przepisać kod. Po przepisaniu kodu nadal jeszcze nie wysłaliśmy tego dokumentu. Dopiero jak klikniemy tutaj wyślij dokument, najlepiej sobie jeszcze zrobić screenshota tego, zapisać po prostu ten numer sprawy i sprawdzić sobie za kilka dni na mailu, czy na pewno dostaliśmy tak zwane U P P czy U P O, czyli urzędowe poświadczenie przedłożenia albo urzędowe poświadczenie odbioru. Wtedy mamy dopiero pewność, że to faktycznie doszło do odpowiedniego urzędu. Jeszcze logując się na głównej stronie na konto przedsiębiorcy mamy możliwość sprawdzenia naszych spraw. Tutaj mamy zakładkę Moje sprawy i możemy sobie podejrzeć, czy ta zmiana, którą robiliśmy, czy ona jest widoczna i czy na pewno jest tam wszystko, co byśmy chcieli zobaczyć i zgłosić. Także tutaj wszystko możemy sobie podejrzeć. Rozpoczęcie, zakończenie, no tu możemy mieć prawie pewność, że, mm, że to przeszło. Jeszcze wniosek czeka na weryfikację w C E I D G, także warto to sprawdzać i przede wszystkim nie warto zostawiać zgłoszenia zmiany formy opodatkowania na ostatnią chwilę. Przed tym przestrzegam, bo te serwery też się potrafią zaciąć. Jeżeli ktoś chce mieć jeszcze taką stu, naprawdę stuprocentową pewność, że ta zmiana formy opodatkowania przebiegnie w sposób prawidłowy, to nie ma problemu, żeby nałożyć na siebie kilka sposobów zgłoszenia tej zmiany. Czyli oprócz tego, że zgłaszamy sobie przez biznes kropka gov kropka p l, oprócz tego, że robimy terminowo przelew podatkowy, który będzie poprawnie opi-, opisany, to dodatkowo jeszcze możemy po prostu napisać do Urzędu Skarbowego, potwierdzić, że tutaj chcieliśmy dla pewności jeszcze zgłosić osobiście, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w ramach działalności gospodarczej takiej i takiej, N I P taki i taki, będziemy rozliczać się na przykład ryczałtem, czy podatkiem liniowym, czy skalą podatkową, to już oczywiście od Was zależy. Jeżeli ten film dla Ciebie był przydatny, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję i daj znać. Chcę wiedzieć, czy ktokolwiek ogląda te filmy i czy komukolwiek się przydaje. To wszystko na dzisiaj. Dzięki. Cześć.